Dzień dobry kochani, witamy się z Wami z Międzygórza. Dzisiaj będziemy uderzali na Śnieżnik. Mamy przepiękną pogodę. Jesteśmy na takim bezpłatnym parkingu leśnym, ale tak jak widzicie, jest już bardzo dużo aut i tak naprawdę myślę, że zajęliśmy jedno z ostatnich miejsc. Będziemy szli czerwonym szlakiem. Niedaleko parkingu jest wodospad Wilczki. Szlak skręca w prawo i pomału zaczynamy iść już mocno pod górę.
Czerwony szlak z Międzygórza na Śnieżnik jest najbardziej popularnym i najkrótszym wariantem dojścia na szczyt. Zajmuje około trzy godziny w jedną stronę.
Pierwsze takie ostrzejsze podejście za nami. Pokonaliśmy ponad sto metrów przewyższenia i lecimy dalej. No i na szlaku jest naprawdę sporo piesków, także mega się cieszymy, że ludzie coraz częściej zabierają swoje czworonogi ze sobą i mamy nadzieję, że robią to w tak rozważny sposób, jak robimy to my.
Regulaminy rezerwatów w Polsce zabraniają wchodzenia na ich teren z psem. Śnieżnik jest objęty takim rezerwatem, którego nazwa to Śnieżnik Kłodzki, jednakże jego zasady pozwalają na spacerowanie z czworonogiem. Warto jednak zaznaczyć, że psiaki muszą być trzymane na smyczy. Dochodzimy do schroniska, z którego pozostaje nam około godzina na szczyt. Będzie to stromy, lecz krótki odcinek oznaczony zielonym kolorem. Na Śnieżnik prowadzi kilka szlaków. Pokazywany przez nas czerwony szlak z Międzygórza, żółty szlak z Kletna, gdzie przy okazji możecie odwiedzić jaskinię Niedźwiedzia. Parking jest płatny. Niebieski szlak z Jodłowa, gdzie wycieczkę zaczyna się spod rozdroża pod Kamiennym Garbem. Jest to najmniej popularny szlak. Parking jest bezpłatny. Z tej miejscowości możecie ruszyć również na Trójmorski Wierch, który udało nam się odwiedzić i film z trasy jest na naszym kanale. Żółty szlak z miejscowości Stribrnice w Czechach, na którym spotkacie najsłynniejszego sudeckiego słonika. Po drodze można odpocząć w chacie na Wsi. Parking jest bezpłatny. Oraz czerwony szlak z Dolnej Morawy, który można połączyć z odwiedzeniem wieży Skywalk. Śnieżnik, zwany dawniej Kładzką Śnieżką, to najwyższy graniczny szczyt po polskiej stronie w masywie Śnieżnika. Jest siedemnastym co do wysokości szczytem w całych Sudetach i jako jedyny w masywie wystaje ponad górną granicę lasu. Kiedy Śnieżnik stał się własnością królewny Marianny Orańskiej, trafił na cel wielu turystów, którzy podziwiali z niego wschody i zachody słońca. Jego popularność tak rosła, że z inicjatywy Kłodzkiego Towarzystwa Górskiego została na nim wzniesiona kamienna wieża widokowa w kształcie baszty, do której następnie dobudowano obiekt mieszczący małe schronisko. Budowla miała sześć pięter i prawie trzydzieści cztery metry wysokości.
Po drugiej wojnie światowej Śnieżnik nie był już tak chętnie odwiedzany. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku wysadzono zaniedbaną już wieżę, której ruiny przez wiele lat były obecne na kopule szczytowej góry. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w miejscu starej wieży kamiennej wzniesiono nową o stalowej konstrukcji obudowanej szkłem. Co ciekawe, trzon został obudowany tymi samymi kamieniami, które zostały po wyburzeniu starej budowli. Ze Śnieżnika roztacza się panorama na całe Sudety: Góry Bystrzyckie, Orlickie, Górę Ślęże, Górę Czarną oraz Góry Opawskie z Pradziadem. Widać również Karkonosze wraz ze Śnieżką, a przy dobrej pogodzie nawet Alpy, co jest najdalszą udokumentowaną obserwacją z Polski.
Zawsze w planach mam, że będę nagrywać w schronisku i znowu nie udało się nagrać, bo było tak dużo ludzi e, i tyle się działo, że trzeba było pilnować i psa, i, i bobasa. Żeby nie wracać tą samą trasą, e, kierujemy się teraz czerwonym szlakiem na Czarną Górę. E, Wyjdzie nam około dwóch i pół kilometra więcej niż jak wchodziliśmy, ale schodzimy taką trasą rowerową, także będzie się dużo łatwiej schodziło. No i tyle. A co do schroniska, no to ceny schroniskowe e, za naleśnika takiego jednego dużego, bardzo średniego trzydzieści złotych. Dla mnie w sumie najważniejsze, że do tego schroniska można wejść z psem i nie ma problemu, ale też dużym minusem jest to, że nie ma w sumie żadnej miski wystawionej dla psa. E, ale są też e, na przykład krzesełka dla dzieci, gdybyście chcieli. E, to też w sumie na duży plus. No i tutaj na rozdrożu kierujemy się zielonym szlakiem na Międzygórze. I na kolejnym rozdrożu wybieramy szlak niebieski, który oznaczony jest jako ścieżka rowerowa i pokazuje nam około dwóch godzin do Międzygórza. A ze Śnieżnika jest bardzo mało ujęć z racji tego, że było tam naprawdę mega zimno, bardzo wiało. Było bardzo dużo ludzi. Sama wieża naprawdę wygląda mega spoko. No i sporo ludzi wchodziło na tą wieżę z psem, czego nie, nie chwalę z racji tego, że no te schodki są takie średnie dla łapek piesków.
W tysiąc osiemset szóstym roku na hali pod Śnieżnikiem powstała zagroda pasterska prowadzona przez Szwajcara, w której znajdowała się część dla turystów wraz z małym bufetem. Kolejno, w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, na zlecenie wspomnianej już księżnej Marianny wybudowano nowe schronisko, a z racji rosnącej popularności w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku dobudowano obiekt, który jest obecnym schroniskiem.
Po drugiej wojnie światowej schronisko ulegało dewastacji. Następnie przejęte przez P T T K zostało lekko podreperowane, by w kolejnych latach po przejęciu przez Zbyszka Fastnacha i gruntownym remoncie znów cieszyć się popularnością.
Dosłownie sekundka od tego parkingu kończy się ten szlak, którym chodziliśmy. Nie wiem, czy jeszcze cokolwiek widać, ale idziemy do autka.